Nie ma już prawie miejsca, które byłoby poza zasięgiem monitoringu. Taka jest prawda czasów, w których żyjemy. Obecność kamer znacznie spowszedniała i na ulicach niespecjalnie się nimi przejmujemy. Zachowujemy się normalnie, nie gramy, ale często te zachowania są dziwne i niespodziewane. W dzisiejszym odcinku bójka, czyli młócka po polsku. O chłopcu, który walczył z przystankiem. Kłopotliwy wypad. Ostre zwarcie. I jeszcze bardziej ostra potrzeba. A jak trzeba, to trzeba. Opole, niezbyt późny wiosenny wieczór. Oto nadciąga truchtem bohater tej historii. Trochę mu przygrzało, a może rozpaliły go nieznane nam uczucia. Faktem jest, że zdjął koszulę. Emocje, jak widać, są duże. I się zaczęło. Do dyskusji włącza się kolejny kolega, wymiana ciosów, ale niespecjalnie emocjonująca. Efekt: spada z nogi but. But na nogę wraca po pewnych perturbacjach. No i teraz rozpoczyna się efektowny booting, czyli dreptanie. Krok za krokiem, jeden przodem, drugi tyłem. Takie słodkie przekomarzanie się osiłków z nadmiarem testosteronu. Popatrzmy raz jeszcze, jak to się zaczęło. Atak pod pubem rozpoczęty, najpierw cios, później krótka wymiana zdań i kolejnych ciosów. Taka dyskusja z mocnymi, ręcznymi argumentami to naprawdę coś. Jeden z dyskutantów z tych emocji aż zgubił but. Pełne zaangażowanie stron. I jak to w życiu, kobiety łagodzą obyczaje. Zakończyły bójkę. Teraz wszyscy razem na zgodę poszli na piwo. Ale co to? Roznegliżowany kolega został wyrzucony z baru. Musiała zadziałać selekcja. Może miał nieodpowiedni strój, a może za dużo piwa w sobie. Poznań, weekendowy wieczór. Panie zastanawiają się, co zrobić z tak mile rozpoczętym wieczorem. Panowie już wybrali? Fruwa nasza marynara, jak w słynnej piosence? Ale nie. Po dokładniejszym oglądzie okazuje się, że to tylko plecak. Chłopcy, jak widać, są silnie zmotywowani, bo trudno ich rozdzielić. W końcu rozchodzą się i liżą rany. Utarczki słowne nadal trwają. Jeden dostał porządnie i stara się sam zaopatrzyć. Rozorana twarz bez ładu i składu, jak mówili dawni Polacy. Popatrzmy raz jeszcze, jak walczyli, jak szalały pięści oraz plecak.
Można powiedzieć, piękny taniec pięściarzy, wirują jak w oszalałym walcu. A dziewczyny już dawno sobie poszły. Gdańsk. Wieczór. Popularne przejście podziemne. Pani zamierzała jechać windą. Tymczasem, tak jak w znanej angielskiej farsie, otwarcie drzwi szafy i wypada z niej trup, czy raczej coś, co wygląda na trupa. Ta pani się wystraszyła, każdy by się wystraszył. Tym razem za komedianta robił napity w trupa lump, ale co napędził kobiecie strachu, to napędził. Gdańsk, Centrum Zarządzania Kryzysowego. To stąd kieruje się wieloma trudnymi akcjami w mieście, tymi krytycznymi, jak i radosnymi. Zawsze chodzi o spokój i porządek w tłumie. W utrzymaniu bezpieczeństwa dowódcom operacji pomaga sieć kamer.
To tutaj zarządzamy przestrzenią publiczną i różnymi eventami kulturalnymi czy sportowymi, które organizujemy w mieście. I właśnie dzięki tym kamerom możemy kontrolować, nadzorować albo zarządzać jakimiś zdarzeniami. Z tego pomieszczenia kontrolujemy i sprawdzamy działanie wolontariuszy, sprawdzamy, czy na swoich stanowiskach są ekipy zabezpieczenia medycznego, czy na przykład w odpowiednim czasie wyjeżdżają służby komunalne wyczyścić teren. Po prostu widzimy, co się dzieje w mieście. Z reguły przyjazd kibiców i to drużyn takich antagonistycznych czy trudnych meczy jest z góry ustalony. Ich przyjazd, przewiezienie ich przez miasto, dostarczenie do obiektu sportowego, jak również powrót. Widzimy, jakimi tramwajami albo czy kolejką, która jest dedykowana do stadionu piłkarskiego, oni zostali właściwie przewiezieni, czy są eskortowani. Wszyscy przyjeżdżający kibice, szczególnie niebezpieczni, są objęci monitoringiem, są również sfotografowani przez służby policyjne. Staramy się zaplanować im tą trasę, żeby nie było niespodzianek.
W pewnym sensie proces samokontroli polega na tym, że my mamy siłę, żeby dawać odpór impulsom, które się pojawiają. I one cały dzień do nas trafiają. Ale rano my mamy więcej siły, żeby dawać im odpór, a po południu coraz gorzej. Większość z tych nagrań monitoringowych to są jednak nagrania nocne i to ma niebagatelne znaczenie, bo my w nocy jesteśmy bardziej zwierzętami niż w dzień, choćby dlatego, że noc to już jest taki moment, w którym z naszej samokontroli to zostają dosłownie wiórki dla chomika.
Wrocław. Wczesne popołudnie. Każdy się może pomylić, nie zauważyć. Ale każdy normalny człowiek wie, że jak się nie mieści, to na siłę też nie da rady. Ale nie tym razem. Ile siły w samochodzie, takie parcie na garażową bramę. A potem wstyd i wycofywanie się rakiem. Jest jeszcze nadzieja, że nikt nie zauważy. Przez głupotę kierowca rozwalił wjazd do garażu i uszkodził swoje auto. A tak swoją drogą musiało nieźle zazgrzytać przy tej próbie. Popatrzmy raz jeszcze na wyczyny tego, co nie docenił swoich gabarytów. Piękny wyjazd i odjazd. Radom, przystanek w centrum miasta, środek dnia. Najgorsze, co może spotkać dzieci, to nuda. Gdy się nudzą, stają się nieobliczalne. Albo czynią dobro, co się rzadko zdarza, albo rozrabiają. I takie zachowanie jest nagminne. Tu w oczekiwaniu na autobus kolega, nazwijmy go esteta, zaczyna zrywać ulotki. Te ważne i mniej ważne. Zapewne według niego szpecą tę wiatę przystankową. A poza tym wszystkie już dokładnie przestudiował i teraz tę makulaturę trzeba wyrzucić. Tylko gdzie? Ale dopiero teraz, gdy się już narobił, znalazł kosz. To granda, żeby go tak schować przed dzieckiem. Ale mamy inny pomysł na jego wykorzystanie. Może warto, by właśnie nim rozegrać przystankowy mecz koszykówki? Dla chcącego nic trudnego. Kosz pofrunął. No bo każdy ma taką zabawę, jaką jest w stanie sobie wymyślić. Chwila spokoju i zawodnik ruszył z koszem. Ale przecież można udoskonalić zabawę. Kosz postawiony na środku jezdni na pewno podniesie poziom adrenaliny, szczególnie wjeżdżającym w niego kierowcom. Może ktoś go nie zauważy i będzie bum, myślała łysa głowa, chociaż słowo myślała wyjątkowo nie pasuje do sytuacji. Na szczęście kolega był przytomniejszy i usuwa przeszkodę. Popatrzmy na pierwsze fragmenty koszykarskich zmagań. I już rozpoczynamy kolejną rundę pojedynku z koszem na śmieci w roli głównej. Tym razem wrogiem były oznakowania numerów autobusów na słupku. Kuszą jak gwiazdka z nieba, ale są znacznie bliżej. Można powiedzieć w zasięgu kosza. Ustawienie kosza to chwilowa niedogodność, ponieważ postawiony otworem do góry powoduje utknięcie nóżki w środku. O, bujnęło się, tak nie da rady. To może po dnie wejdziemy. Będzie łatwiej. No, nareszcie można się dobrać do tabliczek. Triumfalna prezentacja łupu i pytanie zasadnicze. Podoba się?
Kumple nie są jednak zbyt zachwyceni. Coś jakby znowu wpadli w nudę. Trzeba spróbować ich rozerwać. Czas na kolejną rundę. Tym razem wykorzystam kosz jako pomocnika do walki ze słupkiem. Kosz pod nogami i bujamy. Nikt nie wie, jaki jest cel. Kolega buja w obłokach. Taki obłok w spodniach. Tyle, że idiotyczny. I ta fascynacja kolejnymi znaczkami z numerami linii autobusów. Jak dziecko potrafi się bawić byle czym. Popatrzmy raz jeszcze, jak z koszem na śmiecie podchodzi do walki ze słupkiem. I jaką uzyskał amplitudę drgań. I na tym koniec koszykarskich zmagań. Wrocław. Wczesny wieczór. Czyżbyśmy byli świadkami narodzin nowego sportu? Chodnikowych zapasów? Zawodnicy, jak w klasycznej walce, są spleceni w silnym uścisku. Ten leżący na plecach powinien już dawno się poddać, takie są przecież zasady, a on nadal wierzga, mimo że jest przygnieciony ciężarem przeciwnika. Jak na nowy rodzaj sportu, to budzi coś mało emocji u przechodniów. Chyba się nie przyjmie. A może w tym miejscu to normalne? O, jest i sędzia zapasów ulicznych, przynajmniej tak się zachowuje. Patrzy na bijących się, jeszcze żyją. Okej, proszę dalej. Czas kończyć to zwarcie. Publika, ta zaprzyjaźniona, rozdziela zawodników. Tymczasem robi się niebiesko, zjawia się zmotoryzowany patrol. Ci panowie chyba inaczej ocenią chodnikowe zapasy. Popatrzmy raz jeszcze, jak wyglądała ta uliczna bójka, przypominająca na pierwszy rzut oka zapasy. Interwencja strażników rozwija się prawidłowo, sytuacja opanowana. Tylko jeden z uczestników bójki szamoce się z interweniującym z pieszego patrolu. Dla uspokojenia delikwenta w ruch idzie pała i siła. Nie miał szans. A później w asyście strażników grzecznie maszeruje do pomieszczenia, gdzie wszystko sobie spokojnie przemyśli. Olsztyn. Środek dnia. Oto dwa ciekawe obiekty. Jakoś dziwnie się toczą. Krok dobrze nam już znany, wskazujący na spożycie. Lekko zachwiany. No tak, panowie wracają albo z przedłużonej imprezy, albo idą na tę wcześniej się zaczynającą. Ten drugi postanawia nie iść po prostej drodze, chociaż w tym stanie wszystkie są wyboiste. Coś mu mówiło. Idź środkiem jezdni, tam jest prościej. Idź tą drogą. Jest bardzo kontaktowy. Chce pogadać. Podyskutować z mijanymi kierowcami. Kierujący autami są zapewne nieco zdziwieni, zszokowani, ale nie widać w ich zachowaniu agresji. No bo któż nie zrozumie zmęczonego? No właśnie. Choć człowiek ten niebezpiecznie się zabawia, to jest jednak traktowany życzliwie i pobłażliwie.
Policja twierdzi, że nadal istnieje społeczne przyzwolenie na jazdę po pijaku. A sami pijani wyzwalają w nas pokłady tolerancji. Tych spacerujących środkiem jezdni też się to tyczy. Większość z nas nawet znajdzie usprawiedliwienie dla tego typu zachowań. Jak długo jeszcze będziemy tak wyrozumiali dla takich typków? Może po wytrzeźwieniu powinien za karę oglądać swój przemarsz na przykład 100 razy? Spotkanie nawet chwilówkowe z tymi autkami nie zakończyło się chyba sukcesem. Wszyscy mu niby współczuli ciężkiej doli, ale pragnęli ograniczyć ten kontakt do minimum. Zwiewali przed klientem. Według pijaka nie chcieli pogadać. Brak im było również poczucia humoru. A on tak świetnie się bawi. A tu koniec harców. Kilkusetmetrowa wyprawa po jezdni pod prąd dobiega końca. Popatrzmy raz jeszcze, co wyprawiał pijak na drodze. Według pijaka nie chcieli pogadać. Brak im było również poczucia humoru. A on tak świetnie się bawi. Fajny jesteś, samochodzik. Dlaczego nie stajecie i nie zachwycacie się mną? To idę ja. Zmęczony pijak nie doczekał w pionie końca wstępnych czynności. Zmogło go. Zmęczyło życie. Przyjechał już też wygodny transport. Bez machania, bez łachy i na koszt podatnika. W pewnej izbie będzie miał dużo czasu na przemyślenia. W pewnej izbie, nie piwnicznej, będzie miał czas na przemyślenia. A droga jest już wolna.
Późne popołudnie, Praga Południe. Grupa młodych ludzi podchodzi do zaparkowanych rowerów, które można wypożyczyć. Operator monitoringu zwraca uwagę szczególnie na dwie osoby. Jeden z chłopaków wskakuje na rower, a drugi bardzo mocno szarpie, próbując zerwać zabezpieczenie, do którego przyczepiony jest rower. Funkcjonariusze dosłownie po 4 minutach są na miejscu. Dwóch dwudziestolatków zostaje zatrzymanych. W takiej sytuacji za kradzież grozi im nawet do 5 lat pozbawienia wolności.
Cała historia zakończyła się bardzo szybko, tak jak się zaczęła. Mężczyźni nie pocieszyli się zbyt długo skradzionym rowerem.
Nowe polskie autostrady. Już jest lepiej. Kierowcy wyprawiali tu niezłe chołupce. Pokazujemy kilka przykładów. Oto technologia zawracania w przegapiony zjazd. Kolega zawodowiec cofa powolutku, z uwagą, ciut, ciut, bo przecież zabrakło mu ciut, ciut. O, i jest następny cofacz. Ten w małym aucie zastosował zmyłkę awaryjną. Ładna mi awaria. Tym razem policja znalazła się we właściwym miejscu i czasie. Monitoring górą. Ten sam zjazd i kolejny cofnięty w rozwoju zawodowiec. Można rzec, jedzie elita. I jeszcze poprawka, i jeszcze poprawka. No, a temu to już się zupełnie po... Jak na wiejskiej drodze, koniec języka za przewodnika. Nie, to tylko pani w tym niezwykłym miejscu pyta o drogę. Tak, pani, dawaj prosto, cytując Czereśniaka z Pancernych. Wedle trzech błoczków i już będziesz pani na miejscu. Urocze. Małe autka z dużymi uprawiają tak zwany cofing. Małe autka z dużymi uprawiają tu tak zwany cofing. Ale czy to bezpieczne? O, ten duży zawodowiec też się nie wyrobił. Nieco namieszał. Omijają go z lewej i prawej, a on niczym taran w wyznaczonym przez siebie kierunku. Zawodowcy szemrani gadają, że są lepsi niż kierowcy z małych autek. Na pewno tak nie jest, co właśnie udowodniliśmy. Dla przypomnienia, na autostradzie obowiązuje zakaz cofania. Radom, noc. Kolejny pijak w tym programie. Kolejny, ale zupełnie inny. Dramatycznie zmagający się z nieprzychylną mu rzeczywistością i dodatkowo jeszcze z siłą grawitacji. Taki można powiedzieć pijacki blues. Bohater zakrapianej imprezy w drodze do domu nieco zaklinował się na chodniku. Ćwiczył padanie i wstawanie. Nie miał lekko.
Popatrzmy raz jeszcze na figury ćwiczone przez zapitego przechodnia. Aż w końcu poległ zmęczony. Może śpi tam nadal? Kielce, wczesny wieczór. Skrzyżowanie dróg to niebezpieczne miejsce. Tak jak tu i w tysiącach podobnych sytuacji, nieuwaga i głupota idą razem w parze. Pokazujemy ku przestrodze i zalecamy refleksję nad pokazanym karambolem. Opole. Lato. Jest ciepły wieczór, są możliwości. Jest impreza. Tym razem udało się zarejestrować całkowicie damską. Piwko, pogaduszki, plotki. Normalne, że po piwie chce się siku. Jedną z kobiet widocznie mocno przycisnęło. Potrzeba jest potrzebą. Nawet daleko nie odeszła. Miała też od razu dwa w jednym, dużą ulgę i uroczą fotografię tego, czego się na co dzień specjalnie nie eksponuje. Popatrzmy raz jeszcze na najbardziej wypięty element imprezy, być może nawet interesujący. Tyle, że nie czas na to i nie miejsce. Ciekawe, czy będą naśladowczynie. Problemy z potrzebami były załatwione pozytywnie, więc zabawa może trwać dalej. Jest też czas na poprawienie fryzury. Może wpadnie jakiś niespodziewany gość. I oto proszę, rzeczywiście ktoś nadjechał. Impra zapowiada się na rozwojową. Kto to przybywa? Ale rozczarowanie. Są to co prawda dwaj mężczyźni, nawet umundurowani. Ale przyszli tu raczej zamknąć imprezę plenerową. Spożywanie alkoholu w Polsce w miejscu publicznym jest niedozwolone. To wykroczenie karane mandatem. Ukarano też właścicielkę uroczej pupy za załatwianie się w miejscu publicznym. I po imprezie.
Zastanawiamy się czasem, czy ten monitoring w ogóle ma sens, to znaczy, czy ludzie robią się lepsi od tego, że są obserwowani, albo czy od tego, czy myślą, że są obserwowani. Otóż robią się. Badania są akurat tutaj dość jednoznaczne. My nie tylko pracujemy lepiej, ale też zachowujemy się bardziej moralnie, wiedząc, że ktoś na nas patrzy. Wiedząc, że patrzą na przykład sąsiedzi, albo wiedząc, że są kamery. Pomimo tego, że w tym programie obserwujemy wiele osób, które zachowują się jednak niepoprawnie, pomimo tego, że wiedzą, że są obserwowane i mamy na to dowody, to jednak statystycznie wszyscy zachowujemy się i zachowują się lepiej, wiedząc, że taki monitoring jest.
W dzisiejszym odcinku zobaczyliście Państwo między innymi opowieść o chłopcu, co walczył z przystankiem, młóckę na ulicy, kobiecą imprezę plenerową oraz wiele innych zdarzeń z całej Polski.